Siema kampermaniacy. W dzisiejszym odcinku będę montował podłogę. W końcu dotarły do mnie płyty PIR 5 cm i jadę teraz tylko do stolarza, bo znalazłem jeszcze właśnie w domowej drewutni jakieś stare kantówki 7x7 i muszę je sobie przyciąć po prostu. Kurczę, trzeba zużyć stary materiał, to leży już chyba z 20-30 lat te kantówki, więc są przepięknie wysezonowane i wysuszone, więc ciachnę je sobie, myślę właśnie na 5 cm grubości i później na pół, więc będę miał 5 na 3 z hakiem, nie? I takie kantóweczki właśnie sobie powstawiam pomiędzy te płyty PIR, które będą później wspornikami pod moją podłogę. A podłogę zrobię ze sklejki. No, tak się złożyło, że stolarza mam bliziutko, już z 10 minut drogi od domu, więc jadę sobie na wycieczkę, już taką fajną dróżką leśną. O, pokażę wam. Prawie jesienna aura za oknem. Takie mam kantóweczki właśnie 7x7. No i trzeba je po prostu zwymiarować. O, siema. Cześć. Yeah, wróciłem od stolarza i to nie tak, że tylko tyle desek mam od niego, resztę już po prostu pochowałem, ale chciałem wam pokazać takie formatki dwie. To jest 5 na 3,5 niecałe i 7 na niecałe 1,5. Także to na pewno idzie na podłogę i jakieś drewno konstrukcyjne do ścianek, a to jakieś takie pod boazerię po prostu, gdzie nie muszę mieć jakichś konstrukcyjnych wielkich wytrzymałości. No, a część desek, które, znaczy tych, nie desek, kantówek, które idą na podłogę, już sobie pomalowałem. A, i w ogóle wam nie pokazałem. Mój nowy stół sobie zrobiłem z palet, bardzo długi i mocny, wytrzymały, a pod spodem składzik na narzędzia. Więc plan na dzisiaj jest taki, że poukładam sobie te wszystkie płyty PIR na podłodze, poukładam sobie te wszystkie kantówki pomiędzy, zobaczę, którą jak przyciąć, no i tyle. I poprzyklejam, powkładam płyty pomiędzy listwy i na to będzie szła sklejka. Taki plan na dzisiaj ambitny, ale jest piękne słońce, więc mnie motywuje i dużo daje energii, więc do dzieła.
I co nieco o tych płytach PIR. Dlaczego wybrałem PIR, a nie XPS? Bo zazwyczaj się w sumie słyszy o płytach XPS na podłodze w kamperach. Ja się zdecydowałem na PIR, bo ma znacznie lepszą lambdę. Jest naprawdę niewiele droższy, a lambda, czyli współczynnik przenikalności cieplnej. I to jest ciekawe, że im mniejszy ten współczynnik, tym lepsze właściwości izolacyjne. Bo to jest lambda przenikalności cieplnej, więc no, jakby to się samo przez się tłumaczy. I z jakichś wyliczeń pamiętam, że 5-centymetrowy PIR ma takie właściwości izolacyjne jak 8-centymetrowy XPS, więc myślę, że spoko. Tam, kurczę, dopłaciłem stówkę więcej, a będę miał ciepło w stópki po prostu zimą i o to chodzi. Tego kupiłem 10 płyt, 60 na 120 i to wychodzi 7,2 metra kwadratowego. Tak, wydaje mi się, że to jest na styk, nie? I tutaj bardzo liczę na moje szczęście, <laughs> że to jest na styk. Bo cała podłoga co? Ma 4 metry długości na 1,80 m. No to to jest 7,60, ale jeszcze odchodzą nadkola. I też jakąś powierzchnię zjedzą te kantówki. Nie liczyłem tego, ale bardzo liczę tutaj na sprzyjające wiatry. <laughs> No, więc na samym przodzie przy ścianie grodziowej będzie taka kantóweczka, a tu, żeby dociąć to, no to znalazłem taki przyrządzik śmieszny. O, i on się ustawia do wszystkich krzywizn. No i zewnętrzna krawędź drugiej płyty mi wyszła tak, że jest akurat tutaj na tym dołku. A chciałem, żeby te wszystkie kantóweczki, które mają wspierać podłogę, leżały na wypustkach. No więc muszę po prostu tutaj ciachnąć.
Pokażę Wam coś satysfakcjonującego. Satysfakcjonującego. Uff, ale wejszło. Tutaj przy nadkolu sobie dosztukowałem z jakichś resztek. I tu na końcu będzie też ta kantóweczka. I słuchajcie, to jest to, co znalazłem z odpadów. No wystarczy ciachnąć 2 mm i będzie perfekt. Co? Jak to? <laughs> Dobra, taki żart miał być. Taki żarcik. Tu mam idealnie przyciętą. Przecież. Patrzcie, jaka piękna podłoga, jaka piękna podłoga. Tarara. A tyle mi zostało materiału. Także z lekkim zapasem. Zakonserwuję sobie teraz wszystkie te krawędzie tych deseczek, gdzie ciachałem. I tą środkową to dałem właśnie 5 na 5, jej jeszcze nie malowałem, więc ją też sobie zabezpieczę. Taki mam impregnat w kolorze musztardowym, ale nie ma to znaczenia, to i tak będzie pod podłogą. Co dla mnie było najważniejsze, to ta informacja LZO, czyli te lotne związki organiczne, że to no nie ulatnia do atmosfery żadnego syfu. Tutaj właśnie maksymalnie 10 gram na litr, to jest bardzo dobry wynik, także spoko. Ze wszystkich, które szukałem, to faktycznie ten miał najniższą tą wartość. Ajajaj, już miałem prawie przyklejać to wszystko i montować, ale zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Peszelek. Potrzebuję sobie położyć peszel tutaj, za tą kantóweczką, żeby mieć po prostu przejście kablowe na przyszłość. Najlepiej dwa peszelki. Najlepiej dwa peszelki, no dokładnie. Czyli muszę wyciąć w płycie PIR jakiś taki otworek.
Żeby to tu weszło. No, coś takiego. Tam też bym sobie zrobił, bo chcę puścić kable od akumulatora, które są pod siedzeniem z przodu, do akumulatora z tyłu, w środku, a nie pod podwoziem. Też w peszlu. O, więc wyrzeźbiłem sobie takie dwa korytka. Tak będzie góra. I tu będą wchodzić te peszle. Jeden i drugi. O, teraz widać. No czyż to nie jest genialny pomysł? Mam nadzieję, że jest. Teraz zrobię sobie przepust w tej kantówce. Chyba lepiej otwornicą jednak. I ten przepust pociągnę sobie tu dotąd, żeby później wejść peszlami do słupka. Proste. Przymiarki podłogowe robię. Taki dzisiejszy Tetris. To jest w ogóle stara podłoga z busika, jak go kupiłem, w sensie sklejka wodoodporna. Ale jakoś tak nie do końca sensownie ona była przycięta, bo tam po bokach zostawały dwa paski, tutaj i tutaj. I tam na końcu ta płyta też za nadkolami jest taki pasek. No, także kupiłem sobie też sklejkę 2,40 na 120 i coś tu będę sobie musiał poprzycinać i podopasowywać, żeby to wszystko ładnie się skleiło.
Yeah, pierwsza płyta przypasowana. Tu sobie tylko dociąłem te narożniki i dziury do peszli. Tamta dziura zostaje, bo możliwe, znaczy tam będzie prawdopodobnie prysznic, więc możliwe, że będzie odpływ. A tą trzeba jakoś zaklajstrować. Jak macie łączenia sklejek na podłodze, to wydaje mi się, że ważne, żeby oszlifować te krawędzie wszystkie. Szczególnie jeśli później kładziecie wykładzinę z PCV-ki, którą ja prawdopodobnie będę używał, bo jeżeli by ta sklejka miałaby jakoś tam pracować na boki, to po prostu nie przedrze tej wykładziny, nie? Nie będzie dziury. Pasuje. Uff. Bardzo mnie to cieszy. Okej. To zostaje. Te otwory na razie zostawię. Może, nie wiem, może coś tu będzie, że się przydadzą, żeby przewiercać przez podłogę. To zawsze będę mógł wypełnić. Zanim nie położę wykładziny, to sobie będę mógł to zakleić, jak stwierdzę, że mi się to nie podoba. Na razie nie będę aż tyle czasu spędzał na myśleniu, <laughs> tylko chcę skończyć podłogę. Mam jeszcze dwie takie płyty, więc z nich sobie wytnę nadkola na jednym. To ciachnę, żeby było tutaj w połowie, z drugiej zrobię nadkole z drugiej strony i zostanie mi tylko taki pasek tutaj, żeby dociąć jeszcze z tej jasnej sklejki.
Tak to siadło. I ją tylko teraz sobie lekko skrócę, żeby ta płyta z tej strony też leżała na wsporniku. Jej! Podłoga wycięta, dopasowana. Teraz sobie odrysuję wszystkie te miejsca, gdzie są profile, w sensie te kantówki pod podłogą. No i to tylko trzeba przykręcić i po temacie. Tu jeszcze zrobiłem fajny patencik. Chciałem wzmocnić właśnie tą tylną kantóweczkę, więc wziąłem po prostu kątowniki i je przykręciłem do tych takich, te płytki tutaj, co nie wiem, zatrzymują drzwi, czy po co one są. Jeszcze w ramach tego odcinka o podłodze pokażę, jak zrobię nadkola. I mam jeszcze parę płyt właśnie z poprzedniego kamperka. Też je zaizoluję. Tutaj jakieś zrobię konstrukcję z deseczek. A tak wygląda efekt końcowy. <laughs> Nadkole, które zrobiłem wczoraj. Trochę jak Adam Słodowy, nie? <laughs> Tu macie deseczki, tutaj wkręty, tu klej. A tak wygląda karmik, który zrobiłem sobie wcześniej. <laughs> I teraz super się przyda właśnie wychylenie tego kąta cięcia, dzięki czemu właśnie ta płyta będzie lekko pod kątem i lepiej się pasuje z tamtą. Te ścianki już sobie dociąłem, tutaj fajnie się kąty zgadzają. I teraz, żeby położyć tą górną płytę, ona będzie trochę wyżej, bo to nadkole jest pod kątem. A te płyty miałem tylko 40 cm, nie, 30 cm wysokości. Więc wymyśliłem, że sobie tutaj dorobię po prostu z tej kantóweczki podwyższenie i na to pójdzie ten blacik.
I dzięki temu będzie też w sumie mógł przenieść ten blat większe obciążenie, bo tu będzie miał lepszą bazę. Tak jak mówiłem, to potrzebuję sobie podwyższyć, no ale to tak średnio tutaj stabilnie stoi. Więc od środka najpierw sobie przykręcę taką listewkę i na to wjedzie to dopiero. I tak na tych trzech bokach i na to pójdzie płyta górna. I to też plusem tego jest to, że będzie jakby większa powierzchnia styku tej górnej płyty, więc ona będzie można na niej coś większego, cięższego też położyć, na przykład akumulatory może w przyszłości. Zobaczymy, co tam wejdzie. To jest 70 stopni, więc o ile dobrze kminie, jak to sobie utnę na 35 i drugie na 35, to powinny się stykać tutaj rogiem w rogu. Mam nadzieję. O to chodziło. Ja! W końcu widać jakieś postępy tutaj w środku. Ale mnie to cieszy. Iha. Chcecie wiedzieć, co będzie w kolejnym odcinku? Ja też. Bo tego jeszcze nie wiem. Ale do zobaczenia. Hejo!